Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Moi drodzy, chciałbym Wam uchylić rąbek tajemnicy, co tutaj się będzie u mnie działo niebawem. Słuchajcie, postanowiłem zrobić taki powrót do doświadczeń, od których właściwie zaczynałem moje przygody. A więc przygotowuję sobie tutaj dwa akumulatory do dwóch różnych stanowisk. Zobaczcie, tutaj jest coś, coś się tu rozładowało. No, pokaż się. Tutaj, o, tu jest ciekawostka. Powiem Wam szczerze, że to robię po raz pierwszy. Zobaczcie, jakie tutaj mamy napięcie. <laughs> Ale tu akurat w tym przypadku jeszcze Wam nie będę zdradzał, co tu się będzie działo. I powiem Wam szczerze, że tak myślałem nad tym, co tu dalej działać. I myślę, że no przede wszystkim chciałbym Wam wszystkim podziękować. Słuchajcie, kanał osiągnął wczoraj czy przedwczoraj tysiąc subskrypcji. Jest to dla mnie taka informacja, że to, co robię, ma sens i, i Wam się to podoba. Dlatego wiem, że tam wielu użytkowników pisało, że, że nie powinienem tam próbować, że tak powiem, kogoś podrabiać. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja próbuję kogoś naśladować. Po prostu no, myślę, że każdy człowiek się tam stara rozwijać, nie zawsze w dobrym kierunku. Ja staram się zazwyczaj czytać wszystkie komentarze, natomiast no, nie jestem w stanie jakby dogodzić wszystkim, tak? No więc po, po tam radach różnych osób, dobrych mi, którzy są od początku ze mną, postanowiłem, że będę słuchał właściwie tylko siebie i będę starał się robić to, co ja uważam za stosowne. No i właśnie dlatego postanowiłem, że wrócę tutaj do, do moich doświadczeń. Oczywiście testy ładowarek też się jakieś będą tam pojawiać. I kwestia, która, która daje mi do myślenia, słuchajcie, no to kwestia długości moich filmów. Ja sobie zdaję sprawę, że te czterdzieści pięć <laughs> minut ostatnio ten test tego żółtka mi zajął. I powiem szczerze, no tak, ja wiem, że Wam co niektórym to odpowiada i, i macie czas na to, żeby zobaczyć takie filmy w całości. Wiecie, ja zawsze staram się robić to tak rzetelnie. Pokazać Wam wszystkim, jak to wyglądało, co tam, jakie tam wyniki wyszły. No niestety statystyki są nieubłagalne i okazuje się, że takie tasiemce mają no, dość słabą oglądalność. Może nie tyle oglądalność, co ten parametr nazywa się utrzymanie uwagi widzów. No i te dłuższe filmy niestety mają tam ten, ten stosunek dość niski, bo gdzieś tam na poziomie dwudziestu procent. Czyli z czterdziestominutowego filmu tak naprawdę e, oglądacie jedenaście minut. No więc postanowiłem, że będę trochę <laughs> starał się streszczać, aczkolwiek wiecie, że e, no jestem czasami dość wylewny.
Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę starał się zagęszczać ruchy, jak to mówi mój znajomy. Dobra, moi drodzy, co tutaj? To będzie dość ciekawe doświadczenie, aczkolwiek obawiam się, że mój akumulator tutaj już podziękował za współpracę i nie do końca wiem, czy to wyjdzie tak jak, tak jakbym chciał, ale myślę, że tak, myślę, że się uda, bo mm, powiem Wam szczerze, to co często widujecie, no to jest naprawdę kawał ciężkiej pracy. Często te pomiary muszę powtarzać. No jest to takie, wiecie, trochę deprymujące, bo człowiek się stara, coś tam nagrywa, po czym wychodzi, że albo urządzenie się wyłączyło, albo akumulator nie zachował się tak, jakbyśmy chcieli to pokazać, a więc to, co czasami oglądacie na czterdziestominutowym filmie, to zajmuje mi naprawdę tygodnie, żeby to nagrać, posklejać potem. No ale to jakby mniejsza z tym. Słuchajcie, co ja sobie tu przygotuję, bo za chwilę będę kontynuował to doświadczenie. To będzie taka, takie doświadczenie mówiące o spadku gęstości elektrolitu. Myślę, że Was zainteresuje i, i sposobie odbudowania za pomocą zwykłych ładowarek i myślę, że powiem, do czego właściwie te zwykłe automatyczne ładowarki w moim odczuciu oczywiście służą. Dobra, <clears throat> ja sobie tu przygotuję. No to też robię po raz pierwszy. Powiem Wam szczerze, że nie sądziłem, że skrajne rozładowanie akumulatora jest tak trudne. Tu ten akumulator rozładowuje się już czterdzieści osiem godzin i zobaczcie, on nadal jakiś tam prąd pokazuje. Jak wyłączę to obciążenie, no to napięcie będzie nam rosło. No a chciałem, żeby na jego zaciskach było równe siedem woltów. No cóż, no też zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. No to chyba tyle, słuchajcie. Pozdrawiam Was serdecznie, słuchajcie, życzę Wam miłego weekendu, spokojnego przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć!